Szósta gala w Dzierżoniowie, miejsce nieprzypadkowe na organizowanie gal.
Nieprzypadkowo jesteśmy szósty raz, tak jak powiedziałeś. Bardzo dziękuję przede wszystkim panu burmistrzowi, całej Radzie <laughs> Miejskiej. No, dzięki też, i dziękuję im bardzo, że postawili na Tymex Boxing Promotion. Gwarantujemy im na pewno prawdziwe emocje i profesjonalną galę.
16. gala łącznie i szósta w Dzierżoniowie, czyli już taki, można powiedzieć, drugi dom.
Lubimy tu wracać. Fajna atmosfera. Szkoda tylko, że nie ma kibiców. Zawsze ta hala jest pełna. Tym razem musimy to troszeczkę inaczej dostosować się do obecnej sytuacji, ale chętnie tu zawsze wrócimy.
Czyli już są plany z kolejną galą, kiedy czy skupiamy się tylko na jutrze?
No teraz najważniejszy jest jutrzejszy dzień. Jak widzicie, karta walk jest bardzo bogata. No i już patrzymy też, co będzie w następnym roku.
Czyli raczej w tym roku już nie Dzierżoniowa nie zobaczymy.
Dzierżoniow jest zawsze raz w roku. Może zobaczymy, jak wiecie, też i mamy drugi produkt, to jest Gromda. Może tutaj są tu piękne obiekty o zabarwieniu muzealnym. Fajna atmosfera też. No, może zobaczymy.
No właśnie, ostatnio Gromda, sporo emocji z tym związanych. Czyli co, trochę zatęskniony jest za boksem.
Boks zawsze był bardzo ważnym sportem w Dzierżoniowie. Było tu mnóstwo dobrych klubów. Wywodzi się tutaj sporo zawodników stąd i dlatego wracamy. Kibice wymuszają też powrót.
Bardzo wymuszali?
No często dzwonią czy do mnie, czy do Mariusza. No jest okej.
Ale nie po nocach.
<laughs> Nie, jest wszystko w porządku. Naprawdę jest fajnie tutaj. Zresztą sami tego doświadczycie.
Czyli życzmy sobie, żeby kolejna gala w Dzierżoniowie już z kibicami tymi, którzy wydzwaniają.
Tak, zapraszam. Myślę, że na pewno zrobimy ją również z takim rozmachem jak ta obecna, która będzie jutro.
Super, dzięki bardzo.
Dzięki.